Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z naszej serii kursów Cinema 4D. Dzisiaj taki dość krótki odcinek, ale zajmiemy się dosyć ważną sprawą, jaką są skróty klawiszowe, które moim zdaniem powinien znać każdy użytkownik tego programu, który zamierza z niego korzystać tak na serio, ponieważ no wiadomo, ułatwią, uprzyjemnią jego pracę, sprawią, że będzie wygodniejsza. Chociaż do niektórych bardzo ciężko się będzie przyzwyczaić i na pewno niektórzy będą woleli zostać przy metodzie, jaką obecnie stosują, ale na pewno warto te skróty chociażby po prostu znać. Tak więc zaczniemy od takiego zestawu, może nie do końca skrótów, ale nazwijmy je skrótami, a będzie to po prostu alternatywne poruszanie się po naszym oknie widokowym, bo jak wiecie, ja może najpierw na początku dodam jakieś ze dwa obiekty, albo trzy, żeby były jakieś punkty odniesienia. Jeszcze tam kulę sobie wyrzućmy. Jak wiecie, na pewno domyślnie sposób poruszania się to jest za pomocą właśnie tych tutaj dwóch, znaczy przepraszam, trzech przycisków, czyli przycisk do przesuwania, przycisk do obracania i do oddalania i przybliżania. Ale można się także poruszać po tym oknie widokowym za pomocą myszy. Jedyne, co trzeba zrobić, to po prostu wcisnąć klawisz Alt na naszej klawiaturze. I tak, wciskając klawisz Alt i lewy przycisk myszy, możemy się po naszym oknie widokowym obracać. Wciskając klawisz Alt i prawy przycisk myszy, jest to, przesuwając wtedy myszą w górę, w dół bądź na boki, jak kto tam woli, oddalamy się i przybliżamy w naszym oknie widokowym, a wciskając klawisz Alt i przyciskając kółko od naszej myszy, możemy się po naszym oknie widokowym przemieszczać. Co dalej? Nie będziemy oczywiście w tym odcinku tłumaczyć takich podstawowych skrótów klawiszowych, jaki jest tam kopiowanie, wklejanie, zapisywanie, bo to myślę każdy zna i nie będzie takiej potrzeby. Dalej myślę ważnym zestawem skrótów, szczególnie przy tym, kiedy już manewrujemy, manipulujemy obiektami, jest zestaw skrótów, który pozwala nam na szybkie przełączanie się pomiędzy tymi tutaj trzema, czterema, właściwie czterema funkcjami, czyli przesuwanie, skalowanie, obrót i wybór. O ile przesuwanie, skalowanie i obrót są pod ręką, właściwie na klawiaturze, no to ten wybór to już jest niestety inny klawisz, dlatego zwykle i tak będziecie klikać go myszą ręcznie, tak samo jak wielu z Was na pewno, którzy są przyzwyczajeni do poruszania się po oknie widokowym za pomocą tych tutaj trzech przycisków. Podejrzewam, że wielu z Was przy tym zostanie, bo jednak przerzucenie się na tą myszkę faktycznie jest wygodniejsze, ale wymaga troszkę samozaparcia, żeby się po prostu zmuszać, żeby tak robić, aż się człowiek z powrotem, aż się człowiek przestawi na to właśnie poruszanie się za pomocą myszy, ale jest to na pewno wygodniejsze niż cały czas bieganie z powrotem do tych trzech Do tych trzech guzików. Tak więc mając na przykład nasz sześcian, to klawisz R powoduje, znaczy musimy mieć zaznaczony nasz obiekt, wtedy klawisz R włącza nam możliwość obrotu obiektem. Po prostu włącza nam tutaj właśnie funkcję obrotu. Tak, wróćmy. Klawisz E to jest odpowiedzialny za przesuwanie i klawisz T za skalowanie naszego obiektu. Czyli mamy tutaj właśnie, jakbyście teraz, zobaczcie sobie teraz na waszą klawiaturę, są klawisze E, R, T, czyli mamy je bardzo pod ręką, wystarczy po prostu rękę trzymać na klawiaturze i są to klawisze tuż pod waszymi palcami, więc jak najbardziej jest to wygodnie przemieszane i dzięki temu można bardzo szybko przeskakiwać, nie podróżując myszą cały czas do góry ekranu. No i oczywiście jeszcze można stosować skrót na wybór. Jest to numer 9 na naszej klawiaturze numerycznej, ale na tych numerkach, które są nie na tej klawiaturze numerycznej, która jest z boku, po prawej stronie, tylko na tych cyfrach, które są bezpośrednio nad literami. Klawisz 9 to jest wybór właśnie taki, on się nazywa dynamiczny, tak? Chyba tak po polsku. Dobra, przejdźmy może dalej. Fajnymi skrótami, jakie są jeszcze. Oczywiście każdy z Was na pewno zna skrót. Zrobię tylko sobie jeszcze w ten sposób. Na pewno każdy z Was zna skrót, jakim jest Ctrl-Z, czyli skrót do cofania, w którym możemy sobie cofać wprowadzone zmiany w naszym projekcie. Ale nie każdy może kojarzyć skrót, który pozwala nam ponawiać to, co cofnęliśmy, czyli po prostu Ctrl-Y. Jest to w sumie czasami przydatne, bo czasami cofniemy sobie za bardzo, chcielibyśmy jednak wrócić, albo czasami wolimy po prostu sprawdzić, czy to, co wprowadziliśmy, czy nam się podoba, to po prostu wciskamy Ctrl-Z, Ctrl-Y i sobie możemy ocenić, czy wprowadzona zmiana nas satysfakcjonuje, czy nie. Oczywiście te klawisze są tu łatwo dostępne na górze, jak wszystkie inne, ale o wiele prościej moim zdaniem robić to z klawiatury skrótami, po prostu patrzeć na ekran niż cały czas tą myszą tam podróżować. No bo tak jak już mówiłem na początku, te skróty to nie jest jakieś odkrycie Ameryki, tylko to jest po prostu sposób na przyspieszenie naszej pracy. I tyle. Sprawienie, żeby była bardziej wygodna. Przejdźmy do następnych, bo na pewno kiedyś Wam się zdarzyło, że mieliście dodaną do Waszej sceny kamerę. No i coś tam sobie dalej modyfikowaliście. W pewnym momencie weszliście do kamery, żeby sprawdzić, jak to wygląda, po czym stwierdziliście, że to jeszcze wymaga przesunięcia, to wymaga dopracowania, więc przenosimy się tam z powrotem i zapomnieliście z niej wyjść, przez co przesunęliście wasz widok.
razem z kamerą. No i wtedy się właśnie pojawia taki moment złości, że co ja narobiłem, znowu muszę kamerę ustawiać na nowo. No właśnie nie musisz, bo jest zestaw skrótów, który pozwala cofać zmiany wprowadzone w widoku, czyli jeśli przesuwacie się w widoku, to tak jak Ctrl Z cofacie zmiany wprowadzone na obiektach, to skrót klawiszowy Ctrl Shift plus Z sprawia, że możecie cofać zmiany wprowadzone w widoku. I analogicznie Ctrl Shift plus Y ponawia cofnięte zmiany. Czyli jak widzicie, już nie musicie się martwić, jeśli kiedykolwiek cofniecie się waszą kamerą, czy po prostu widokiem ruszycie w niepożądany sposób, możecie to łatwo przywrócić do tego, co było. Ważne tylko, żebyście się oczywiście w miarę szybko zorientowali, no bo wiadomo, jeśli wyjedziecie poza historię wprowadzonych zmian, no to już nie ma ratunku. Dobra, przejdźmy dalej. Ważnym skrótem jeszcze, który jest bardzo często używany, to tak jak już wcześniej mówiłem na różnych odcinkach, to jest skrót, który zamienia nasz obiekt parametryczny na obiekt edytowalny. Jest to po prostu tutaj można to zrobić albo tym klawiszem, albo po prostu skrótem naciskając klawisz C na klawiaturze. I tyle. To jest cały ten skrót. Już wiele razy na odcinkach to mówiłem. Korzystam z niego od początku, odkąd Cinemę, odkąd korzystam właśnie z tego programu, to korzystam też z tego skrótu. Bardzo rzadko korzystam z tego przycisku, sporadycznie. Zawsze jednak bliżej jest do tego klawisza C. Plus drugim takim bardzo przydatnym i często stosowanym skrótem to jest skrót Alt plus G, czyli po prostu grupowanie obiektów w obiekt zerowy. Zaznaczamy sobie wszystkie pożądane obiekty, które chcemy mieć w danym obiekcie zerowym. Potem klikamy klawisz Alt i G i grupują się one w obiekt zerowy. I ten obiekt zerowy zawsze ma punkt, swoją ośkę ma zawsze dokładnie w środku między tymi wszystkimi obiektami, które w nim są. Tak więc to, co teraz mamy, jest bardzo rozsądnie zrobione, bo tworzył nam się jakby, no wiecie, do czego służy oczywiście obiekt zerowy. On zawsze teraz będzie tworzył, nie, będzie tworzył się właśnie z tą osią w środku, dzięki czemu, bo jeśli chcielibyśmy dodać obiekt zerowy ręcznie, no to wiadomo, że nigdy nie zrobimy tak, żeby oś była w środku manualnie, a to jest czasami bardzo ważne, żeby była w środku, bo wtedy mamy nasz obiekt jest symetrycznie jakby, mamy oś symetrii tego obiektu zerowego, co się czasami bardzo przydaje, zresztą sami na pewno dobrze o tym wiecie. Co jeszcze? Czasami animując coś, bardzo fajnymi skrótami jest właśnie skrót, które są na klawiszach funkcyjnych, klawisze F8 i F9. Klawisz F8 sprawia, że nasza animacja jest puszczana i pauzowana.
Jest to jak najbardziej fajny skrót, chociaż troszkę moim zdaniem jest nie po drodze do niego na klawiaturze, ale nie jest zły. Drugim fajnym skrótem jest klawisz F9, który stawia nam keyframe'a. Nie udowodnię Wam, że działa, ponieważ mam przypisany w programie do nagrywania F9 jako start i koniec nagrywania, więc nie będę go naciskał. I trzecim skrótem to są klawisze F i G na klawiaturze, które nas cofają lub przeskakują do przodu o jedną klatkę. Klawisz F cofa, klawisz G przesuwa do przodu o jedną klatkę. Szkoda, że te klawisze funkcyjne, które są odpowiedzialne właśnie za zapuszczanie i nagrywanie, nie są gdzieś w okolicy tych F i G, no ale trudno. Widocznie tak to miało być przemyślane. I myślę takim ostatnim już skrótem dnia dzisiejszego, skrótami właściwie trzema. One nie są zbyt przydatne w sumie, ale postanowiłem je przedstawić, bo dlaczego by nie. To są właśnie skróty po prostu X, Y, Z same, które jak widzicie <laughs> wyłączają nam tutaj te osie przesuwu, obrotu, po prostu osie w naszej przestrzeni. Wiecie, do czego to służy. Nie muszę Wam tego mówić, bo już przedstawiłem to w poprzednim odcinku, nie w poprzednim, tylko w którymś z poprzednich, więc nie będę już się powtarzał. Kto nie wie, to zapraszam do oglądania poprzednich odcinków. I cóż, no to by były w sumie najbardziej takie podstawowe i przydatne skróty, których będziecie na pewno używać. Nie będę przedstawiał innych różnych pobocznych, bo nie są one zbyt często używane. I cóż, to by było na tyle w tym odcinku. Taki trochę krótki, ale myślę, że bardzo przydatny, który przyspieszy i uwygodni Waszą pracę. Ja mam nadzieję, że się Wam ten odcinek podobał i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!